Czy prezydent rządzi krajem? Nie do końca. W Polsce mamy system parlamentarny. To rząd i premier kierują codziennym funkcjonowaniem państwa. Ale bez prezydenta system po prostu nie działa. Reprezentuje Polskę na świecie, spotyka się z głowami innych państw, podpisuje umowy międzynarodowe. To nasza twarz za granicą. Posiada inicjatywę ustawodawczą, czyli może zaproponować własny projekt ustawy. Ma też wpływ na to, co dalej się dzieje z ustawami. Może je podpisać, zawetować lub odesłać do Trybunału Konstytucyjnego. Jest zwierzchnikiem sił zbrojnych. W czasie pokoju to głównie funkcja reprezentacyjna, ale w razie W to już poważna sprawa. Nadaje obywatelstwo i ułaskawia, czyli może przyznać obywatelstwo obcokrajowcowi i ułaskawić osobę skazaną przez sąd. Ma wpływ na obsadę kluczowych stanowisk. Wybiera członków Rady Polityki Pieniężnej, prezesa N B P, sędziów, ambasadorów. To ważne, bo te osoby mają realny wpływ na gospodarkę, prawo i wizerunek Polski na świecie. Czy wiesz, że najmłodszym prezydentem R P był Aleksander Kwaśniewski? Miał zaledwie czterdzieści jeden lat, gdy objął urząd. Daj znać w komentarzu, który z tych punktów zaskoczył Cię najbardziej.